Cześć, nazywam się Ewelina Matyja, witajcie w mojej niebieskiej kuchni. Dziś w nieco innym wydaniu, ponieważ postanowiłam nagrać dla Was taki filmik pogadankowy. Dziecko śpi, mąż w pracy, więc mam chwilę, widać, że już jest ciemno, także taką mam chwilę po zmroku, żeby coś do Was powiedzieć. Tytuł tego filmu to Dlaczego warto kupić Thermomix, ale nie bójcie się, nie będę Was <laughs> przekonywać, że macie kupić Thermomix, nie o to mi chodzi. Pod, do, do, dodałam tutaj podtytuł, co jest w życiu najcenniejsze, ponieważ chciałam Wam powiedzieć, jak właściwie za sprawą Thermomixa doszłam do tego, co jest w życiu najcenniejsze, choć pewnie już to wcześniej wiedziałam, ale to mi trochę uświadomiło. Zaczęło się od tego, że gdy zaczęłam pracować w Vorwerku jako przedstawiciel handlowy, zauważyłam, że Thermomix bardzo dobrze się sprzedaje. Trochę mnie to zaskoczyło. I tak i nie. Ja Thermomix znam od praktycznie od dziecka, więc zawsze wiedziałam, że to jest świetne urządzenie i zawsze chciałam go mieć, jak już będę dorosła. No i tak się też stało. Natomiast nie wiedziałam, że on już zyskał aż taką popularność i ludzie go faktycznie kupują w dużych ilościach. I zauważyłam taką prawidłowość. Przypomnijcie sobie tak dwadzieścia lat temu, ile osób miało w domu zmywarki? No, my nie mieliśmy. Pamiętam, jak przeprowadzaliśmy się do, w nowe miejsce i mama urządzała nową kuchnię z zamiarem wstawienia w jedną szafkę kiedyś w przyszłości zmywarki. Także wtedy jeszcze nie, no bo to jeszcze za wcześnie, były inne wydatki, ale gdzieś tam w głowie się kołatało, że fajnie by było kiedyś tą zmywarkę mieć. I w tamtych czasach faktycznie no, mało ludzi je miało, tak? To, to był taki wydatek dla najbogatszych, powiedzmy, albo dla tych, którzy już wszystko inne kupili i teraz już mogą sobie pozwolić na zmywarkę. A teraz? Teraz mało kto nie ma zmywarki tak naprawdę. Z, z reguły ci, którzy nie chcą, albo ci, którzy mają po prostu już urządzoną kuchnię od lat i nie mają za bardzo gdzie jej wstawić, ale jak ktoś wprowadza się do nowego domu, teraz to już właściwie w stanie deweloperskim, znaczy nie, w stanie deweloperskim nie, ale jak się wynajmuje mieszkanie w takim lepszym standardzie, no to zmywarka już jest. Także no, jest to właściwie taki sprzęt pierwszej potrzeby. A co on robi? No zmywa, tak? Kto, kto nie potrafi zmywać? No, no każdy zmyje, tak? Lepiej czy gorzej, więc właściwie ona nie robi nie wiadomo czego, tak? No, wykonuje podstawową czynność domową, ale jednak chcemy ją mieć. Dlaczego? No bo daje nam czas, daje nam czas, który możemy wykorzystać na coś innego. Prosta czynność wykonana przez robota i my w tym czasie robimy coś innego, przy okazji nie niszczymy sobie rąk, więc no też jakiś tam komfort Czy dla kobiet, czy dla mężczyzn, bo nie chcę tu mówić, że tylko kobiety w domach zmywają, bo absolutnie tak nie jest. E, powiem więcej, ostatnio rozmawiałam z przyjaciółką, która dopiero niedawno zaopatrzyła się w zmywarkę i powiedziała tak: myślałam, że jej nie potrzebuję, <laughs> ale teraz już bym w życiu nie chciała jej nie mieć. <laughs> Także coś w tym jest i właśnie doszłam do wniosku, zaczynając pracę jako przedstawiciel handlowy, że myślę, że za jakiś czas, ale jeżeli już teraz tak nie jest, właśnie tak będzie z Thermomixem. Jest to taki sprzęt, który zastępuje nam wiele urządzeń, daje nam ten czas i myślę, że w niedalekiej przyszłości prawie każdy będzie miał Thermomix, tak jak prawie każdy teraz ma zmywarkę. No bo właściwie o co chodzi z tym Thermomixem? To nie chodzi tylko o to, że on gotuje, a my sobie robimy coś innego. To też, wiadomo, wstawiam zupę dwadzieścia minut powiedzmy, jak ona się gotuje, no to ja sobie robię coś innego i czy się bawię z dzieckiem, czy, yy, czy sobie sprzątam, czy cokolwiek innego, no każdy tam wie, jak wykorzystać swoje dwadzieścia minut, jak nie więcej. Yy, ale chodzi też o to, że mamy platformę Cookidoo, która posiada już na chwilę obecną ponad cztery tysiące przepisów, więc nie trzeba wertować jakichś tam książek kucharskich, przeglądać internetu w tą i we w tą, żeby znaleźć coś ciekawego, czy szukać inspiracji na blogach. Po prostu <laughs> odpalamy Cookidoo, czy w telefonie, czy w, w komputerze, albo w Thermomixie bezpośrednio i możemy szukać po nazwach, po składnikach, możemy wpisać jakieś słowa kluczowe typu cukinia, szpinak, śniadanie, obiad, zupa, nie wiem, szczawiowa, pokrzywowa, co kto wymyśli, w jaką stronę on szuka, trochę na zasadzie Google'a, więc algorytm to bardzo fajnie dopasowuje, do tego mamy filtry. Co więcej, możemy sobie zaplanować menu na cały tydzień albo na poszczególne dni. Nie zawsze wiemy, co kiedy chcemy zjeść, ale teraz, zwłaszcza gdy mamy pandemię, no to bardzo fajnie się to przydaje, żeby jednak codziennie nie chodzić do tego sklepu, tylko na, na przykład zrobić zakupy raz w tygodniu. Rozplanowujemy sobie poszczególne przepisy na dane dni, robimy jedną, jedną listę zakupów, która nam zbiera składniki z tych wszystkich przepisów i jedziemy do sklepu. Do tego listę przepisów można udostępnić komuś. Można przesłać czy przez Messengera, czy w notatce, czy mailem, jak, jak komu wygodniej, albo po prostu iść z telefonem i sobie z tej listy odhaczać i usuwać poszczególne elementy, które już mamy kupione. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, to chętnie nagram filmik z wykorzystywaniem właśnie Cookidoo tak w życiu, jak ja to robię. Więc no, to jest ten dodatkowy czas, który mamy dla siebie. Sobie tak zerkam, bo wynotowałam mniej więcej. A, no i wspólne gotowanie.
Ci, którzy mają dzieci w takim już wieku, powiedzmy pięć plus, <laughs> mniej więcej, bo może być to mniej, może to być więcej, zauważą, że takie dzieci bardzo się garną do ekranów dotykowych. A w, w Thermomixie właśnie taki ekran mamy i nawet dzieci, które nie umieją czytać, już chcą tam paluszkiem sobie przesuwać i gotować, więc jest to fajna forma spędzenia wspólnego czasu i nie chodzi mi o ekran, ekran, tylko chodzi mi o to, że możemy sobie razem pogotować. Ja mam dziecko, które ma dwa i pół roku i mój Edziu już, gdy nastawiam w Thermomixie mycie po gotowaniu, mówi kółeczko przekręć chyba, przekręć albo coś, coś w tym stylu, ale kółeczko przekręć, chodzi mu o to, że on wie już, jak się włącza to, to mycie, czy ogólnie cokolwiek w Thermomixie, więc już wyłapuje takie rzeczy. A przypominam sobie, jak kiedyś byłam na prezentacji u znajomych Thermomix, my sobie już siedzieliśmy, rozmawialiśmy, Thermomix stał wyłączony, dzieci biegały z telefonami, bawiły się i mamy zdecydowały, że koniec już, proszę wyłączyć te telefony. To dzieciaki tak spojrzały na Thermomix, usiadli tak, a może by sobie chociaż poklikać i sobie przesuwały ten ekran i klikały sobie w menu, planowały, wybierały przepisy, pisały. To też jest fajne, bo dzieci, które uczą się pisać, trenują sobie pisanie i ortografię. Też się przydaje, to już wielokrotnie widziałam na prezentacjach, jak dzieci tam zastanawiają się, przez jakie U się pisze gulasz i, i, i tym podobne. Także to też jest fajna sprawa. Także Thermomix to nie jest tylko urządzenie, przy którym siedzi jedna osoba i tylko ta jedna osoba potrafi go używać, tylko naprawdę jest to tak proste i intuicyjne, że nawet dzieci wstają w niedzielę rano i <laughs> zamiast włączyć telewizor czy komputer, to idą do Thermomixa i, i gotują. Widziałam to już parę razy, więc zapewniam Was, że jest to autentyczna historia. E, e, co jeszcze tutaj mam? E, a, tak, e, chciałam powiedzieć o sprzętach, ponieważ kupujemy sprzęty różne. Bardzo jest, są teraz modne odkurzacze bezprzewodowe, nawet kosiarki bezprzewodowe. Różne sprzęty kupujemy właśnie po ten czas, tak? Do tego dążę, że ten czas jest dla nas najcenniejszy w życiu i to jest jedyna rzecz, której nie możemy kupić i czego nie możemy cofnąć. Więc to jest to, co ja doceniam w Thermomixie najbardziej, ten czas, który mi daje. Jestem ciekawa, czy Wy macie podobne spostrzeżenia. Ci, którzy mają Thermomix, mam nadzieję, że podzielą się swoimi opiniami, a ci, którzy nie mają, być może chcieliby się przekonać i zobaczyć, czy im także ofiarowałby ten czas. To zapraszam do kontaktu i chętnie się z Wami spotkam, a może już wiecie, że, że tak, że, że, że to jest coś dla Was, to tym bardziej możemy się umówić i sobie razem pogotować.
To tyle na dzisiaj. Cieszę się, że pomimo takiego ciężkiego i zabieganego dnia udało mi się włączyć kamerę i coś dla Was nagrać. Ciekawa jestem, czy podoba Wam się taka formuła i może chcielibyście, żebym coś Wam powiedziała, opowiedziała, nagrała. Podzielcie się w komentarzach. I zapraszam też na moje inne profile na mediach społecznościowych. Mam fanpage, mam Instagram. Na dole w opisie podlinkuję Wam do tego kontakt i mam nadzieję, że się spotkamy także tam. To do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, pa!